Kiedy ktoś przeskakuje z osoby na osobę po rozstaniu, nie ma nawet tej odrobiny czasu, bo nie chce mieć, na zastanowienie się nad sobą, nad relacją, w której ta osoba była, nad relacją, w jakiej chce być, to zazwyczaj oznacza, że ta osoba ucieka przed swoimi uczuciami i przed sobą, przed odpowiedzialnością, przed życiem. Zapełnia ból i pustkę z jednej osoby od razu następną, przez co nie czuje, nie przeżywa, ale też nie uczy się i nie rozwija w jakimś stopniu. Bo w każdym momencie życia się uczymy i rozwijamy, ale jeśli chodzi o relacje, to to, że potrafimy być sami, przynajmniej przez jakiś czas. Tak, ja już mam ze sobą setki klientów, setki godzin przepracowanych, więc to nie chodzi tylko o moje doświadczenie, o wiedzę, ale to jest doświadczenie z mojej pracy. Ostatnio miałam takie sesje zarówno z mężczyznami, z kobietami, którzy wyszli z rozstania i ja nie ukrywam, że to jest też moja droga, tak? I zaczęły się dziać przeróżne rzeczy w ich życiu, bo pozwolili sobie je dostrzec, poczuć ten ból, ten smutek, tęsknotę i jednocześnie zobaczyć siebie. Co mi się nie podobało, co mi się bardzo podobało w tej relacji, jak się ja zachowywałam, zachowywałem, co chcę zmienić, jakim chcę być partnerem, partnerką. Wychodzą dziesiątki spraw, malutkich, dużych, przeróżnych. A kiedy ktoś przeskakuje od razu z osoby na osobę lub już będąc w relacji szuka kolejnej, to chce zapomnieć, zagłuszyć to, nie widzieć. Chce tylko być, funkcjonować, czuć się oczywiście kochanym, kochaną, ale nie daje sobie tej szansy na odkrywanie siebie, bo często to boli. A tak zobaczcie, wielki ból, od razu ekscytacja, bo nowa osoba, nowy dotyk, nowe pocałunki, nowe słowa, nowe spotkania. Ekscytacja. Jest takie ucięcie tego bólu, ucięcie rozmyślań, cyk, następna osoba. Wzięcie odpowiedzialności za siebie i budowanie szczęśliwych, zdrowych relacji zaczynamy od budowania relacji ze sobą.
I to jest tak, że i tak wszystko wraca, się przypomina i wychodzi, tak jakby Pan Bóg i Wszechświat dawał nam znaki. Właśnie po to, żebyśmy rozwijali swoje serce, duszę, relacje. I jednocześnie to jest wybór każdej osoby. To jest wasz wybór. Bo nie chodzi o to, żeby latami, chociaż są różne historie, zamknąć się w tej samotności dla poczucia bezpieczeństwa. To jest coś, co najczęściej słyszę. Że ktoś się zamyka w tej samotności, bo się boi wejść w relację. Kiedy wchodzimy w relację, otwierają się w nas rzeczy, które nie otworzą się, kiedy jesteśmy sami. Potrzebujemy drugiej osoby, żeby to wszystko zobaczyć. I jednocześnie, kiedy jesteśmy po rozstaniu, trzeba chwilki czasu, żeby znowu na siebie spojrzeć i na tę relację, i na tego drugiego człowieka, zintegrować to w sobie i zobaczyć, co chcemy, żeby było lepiej. Tak jak na przykład pracuję z osobami, które były zdradzane. Pierwszą rzeczą, którą słyszę, i to rozumiem, to jest, chcę, żeby ta następna osoba była lojalna, wierna. To jest w ogóle podstawa. Dokładnie. Jeżeli było dużo kłótni, awantur, czy nie wiem, alkohol, narkotyki, chcę, żeby następna osoba była czysta i spokojna. I ja też chcę już być osobą spokojną, czystą. Uczymy się. Uczymy się, żeby się rozwijać na lepsze.